Do filmów biorą znane nazwiska, no bo to się y, sprzedaje. A znane nazwiska są znane, no bo zagrały w filmach. No i to jest stary paradoks. To jest błędne koło. I teraz pytanie, jak mamy na nie wskoczyć? No przecież do filmów jej nie wezmą, bo, bo mówiąc najdelikatniej, no nie gra za dobrze.
To może najpierw sława, a potem filmy?
Ty, młody dobrze kombinuje.
Okej. Sława, ale skąd?
No, spichniemy ją z jakimś celebrytą, y, kilka wspólnych bankietów, y, buziaczki na czerwonym dywanie i ty?
Tymon, ja pracuję dla jej męża.
No tak. To odpada. A może sekstaśma? Y, hotel ekskluzywny, mąż, żona i jazda bez trzymanki, wszystkie strony.
Tymon!
Luzik, wiem, co to znaczy.
No widzisz, zuch chłopak. Z internetu, tak?
Dobra, słuchajcie, nie. My musimy wymyślić taką historię, żeby ludzie uwierzyli, że Marcelina jest interesującą osobą.
Chłopaki, ja idę po fajki. Ty, Krzysiek, chodź ze mną, bo przyda ci się łyk świeżego powietrza.
Mi się też przyda.